Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Legią Warszawa. Mamy już październik, dokładnie 9 października i my będziemy za chwilę mierzyć się w meczach, oczywiście PKO Bank Polskiej Ekstraklasy z Radomiakiem Radom i Piastem Gliwice. Ale zanim to proszę Was serdecznie o to, żebyście zostawili łapkę w górę i komentarz, tak jak zawsze, ewentualnie subskrypcję, jeżeli chcecie zostać na dłużej. Przyjrzymy się też temu, jak nasza kadra narodowa sobie radziła, a radziła sobie słabo, bo ze Szwajcarią zremisowany mecz 2-2 u nas na Polsat Plus Arena w Gdańsku. Bramki dla Szwajcarów zdobywali Okafor i Freuler, dla nas natomiast samobój Freulera i piątka bramka, która dawała nam początkowo prowadzenie. Dalej, mamy porażkę 3-0 z Portugalią na wyjeździe Silva Ramos, Vitinha. Widzimy, że ten mecz taki zły nie był może, ale mało sobie kreowaliśmy sytuacji w tym spotkaniu. Kolejny mecz to był mecz z Chorwacją u siebie, przegrany 0-1 po bramce Mario Pasalicia i 3-1 porażka u siebie z zespołem portugalskim w rewanżu. Także raczej już tutaj nie mamy co liczyć na utrzymanie w tej grupie, chyba że uda nam się pokonać Szwajcarów i wszystkie wyniki będą nam sprzyjały. Dachut nam wraca do treningów, to jest bardzo dobra wiadomość. Zobaczymy, kiedy będzie w stanie grać już w pełni. Przed nami chyba dwa mecze Ekstraklasy w tym odcinku, w kolejnym mecz Ekstraklasy i mecz z Interem Mediolan. Tymczasem kontuzja Horio Pisano, oczywiście na szczęście mamy jeszcze Kastenmajera i Ribeiro znowu jest kontuzjowany. Więc na lewej stronie zagra sobie Kasper Urbański, a my tutaj zastąpimy sobie tych dwóch zawodników już graczami, którzy wyleczyli kontuzję. Chciałbym zobaczyć tylko, ile ten Horio Pisano będzie miał kontuzji. 3 tygodnie max. No to Kastenmajer to powinien pociągnąć. Tak samo Ribeiro, Wszołek jeszcze 3 miesiące maksymalnie. Peña wraca powoli do sprawności, tak samo Morgaja i tak samo Dachut. Tymczasem to jest nasze zestawienie na mecz z Radomiakiem Radom, Kastenmajer w bramce, trójka obrońców Korzeniowski, Piątkowski, Kapładi, na wahadłach Olewiński i Weishaupt jest kontuzjowany, więc sobie wrzucimy Winiagra, Kapustka i Wyganowski w środku, Faberski, Urbański na skrzydłach i Ambrosino w ataku. Tak sobie podejdziemy do meczu z Radomiakiem. Mamy zestawienie zespołu gości: Filip Majchrowicz, Serafin Szota, Jeremy Blasko, Adrian Dieguez, kapitan drużyny, Joao Pedro, Romario Baro, Mikołaj Molendowski, Petar Pusić, Rafał Wolski, Martin Merkelans i Depu w pierwszym składzie Radomiaka. Jesteśmy faworytami oczywiście, tu sobie klikniemy. Ufam, że zrobicie różnicę, panowie. Standardowo taki zestawik, co zawsze im tutaj wrzucamy. Nic nie ulega zmianie, bo nie ma takiej potrzeby. Zobaczymy, jak na własnym stadionie nasz zespół po tej przerwie reprezentacyjnej się zaprezentuje.
Liczymy oczywiście na kolejne 3 punkty, bo niestety pomimo tego, że my punktujemy jak szaleni, no to nasi rywale również. I widzimy Śląsk Wrocław, Raków Częstochowa, Ruch nie odpuszczają tutaj w walce o fotel lidera. Tymczasem Kapustka z dystansu niestety zbyt wysoko. 4-2-3-1 ustawiony zespół Radomiaka przy piłce. Bez piłki będzie to ustawienie pewnie 4-2-3-1, 4-4-2 w zasadzie albo 4-4-1-1. Kolejna sytuacja pod bramką Radomiaka. Tymczasem Winiary przy piłce, Ambrosino i mamy 1-0. Obejmujemy prowadzenie w 9. minucie w meczu przyjaźni z Radomiakiem Radom. Dośrodkowanie Rubena Winiagra na gola zamienia Giuseppe Ambrosino. Pochwalimy oczywiście nasz zespół po takiej akcji. Tym bardziej, że mamy mocno zaznaczone naszą dominację w tym meczu, więc warto ich pochwalić. Raków prowadzi 2-1 z Górnikiem. Górnik w strefie spadkowej, Gieksa w strefie spadkowej i Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Rzadsze strzały z dystansu. Urbański z rzutu wolnego w narożniku boiska praktycznie. Urbański, dośrodkowanie. Depu uprzedził Ambrosino, był lepiej ustawiony. Faberski, Olewiński, Olewiński w polu karnym. Faberski wpada już w szesnastkę rywala i mamy kolejną bramkę dla Legii. Prowadzimy już 2-0. Zatwierdzamy te zmiany oczywiście, nie będziemy tego zmieniać. Martin Merkelans ukarany żółtą kartką, było to widać tak tylko taką migawkę w międzyczasie. Absolutna dominacja legionistów. 12-1 w strzałach, tutaj nie ma nic do powiedzenia Radomiak Radom w tym spotkaniu dotychczas. Oby tak zostało do końca. Za chwilę zbliżamy się do końca. Tutaj mamy podpowiedź, że prawą stroną te ataki dużo lepiej wychodzą. Zobaczymy jeszcze, co z tego stałego fragmentu uda się ugrać. <clears throat> Przepraszam, Winiar w pole karne. Kapuadi na krótkim słupku podwyższa wynik na 3-0, także już jesteśmy absolutnie bezpieczni. Zaraz będzie można jeszcze dać pograć komuś z ławki rezerwowych. Bardzo lubię, jak taki mecz ze słabszym rywalem rozwiązuje nam się szybko. Prowadzimy, panowie, i to zasłużenie. Oczywiście gdzieś w 55. sobie zrobimy te zmianki, o których przed chwilą powiedziałem. Kapustka do Korzeniowskiego, jeszcze raz Kapustka. I nic z tego nie obejrzymy.
Nie chce nam się przebudzić Radomiak i bardzo dobrze dla nas. Olewiński jest delikatnie zmęczony, on grał w młodzieżówce. Damy zagrać temu Morgai, bo on mało gra. Myślę, że damy też zagrać Pietuszewskiemu. I na razie to by było na tyle. Majchrowicz rozpoczyna kolejną akcję od własnej bramki. Dieguez. Śmierdzi tu jakąś stratą ze strony Radomiaka, patrząc na to, co oni grają dzisiaj. Pedro. Wolski, zagranie za plecy, a jednak tu dobra sytuacja dla Radomiaka. No to niezła strata. Bramka dla gości Depu. Po dobrym podaniu Rafała Wolskiego jeszcze będzie sprawdzał Wojciech Myć wraz z zespołem Wartą sytuację, ale bramka zostaje uznana, więc dostaliśmy taki pstryczek w nos od Radomiaka Radom i mamy gola na 3-1 w meczu Legia Warszawa-Radomiak. Dalej widzimy, że to jest absolutna dominacja naszego zespołu. Myślę, że to pora na to, aby wszedł na boisko Jean-Pierre Nsame. I zaraz jeszcze zmienimy sobie stoperów w tym meczu grających, żeby tutaj też Korzeniowski i Kapładi złapali trochę oddechu, Piątkowski. Fajnie byłoby jeszcze jedną bramkę strzelić, zaznaczyć, że nie zakończyliśmy tego meczu na pierwszej połowie. Morgaja, Faberski, Pedro go faulował, będzie kartka dla zawodnika Radomiaka Radom, tylko jakiego koloru pytanie? Kartka koloru żółtego, a więc będzie tylko napomniany zawodnik Radomiaka. Delikatna kątka tam chyba u Fabera, ale nie pokazuje nam się nic, także nie ma czym się tutaj martwić. Zmiana w zespole Legii. Antow na boisku się pojawi i pojawi się na boisku też Johannesson. Oboje na pozycji stopera. Zmienili Korzeniowskiego i Kapładiego w 75. minucie meczu. Faberski. Same tam w pobliżu Diegueza, ale nie wywiera za dużej presji. Blasko. Romario Baro. Grzesik, znowu takie podanie za plecy. Teraz Petar Pusic się uwolnił. Pusic! Kastenmeier tam nie musiał interweniować. Na szczęście poprzeczka przyszła mu z pomocą. Co nie zmienia faktu, że to drugi strzał w tej połówce Radomiaka i drugi strzał dosyć groźny. Mógł się zakończyć bramką. Wyrównał się ten mecz zdecydowanie w drugiej połowie. Ale na szczęście skrzydła Radomiaka dzisiaj nie chodzą tak jak powinny.
Już tego meczu raczej nie zremisujemy, nawet 3 punkty możemy sobie, myślę, dopisać śmiało po tym spotkaniu. A nawet wynik nie ulegnie zmianie. Legia Radomiak 3-1, końcówka tego spotkania i dalej na fotelu lidera zespół z Warszawy, co nas niezmiernie cieszy. Śląsk jeszcze chyba nie grał swojego meczu. Chociaż grał chyba przed nami, bo tak patrzę. Tak, grał przed nami Śląsk. A nie, bo to jest 12. kolejka. My mamy mecz zaległy, więc oni mogą nas jeszcze przeskoczyć teraz. Okej. Mamy jakieś wiadomości. Proszę bardzo, przegląd treningu. Legia na szczycie. 19 spotkań bez porażki w Ekstraklasie. 30 meczów ogólnie bez porażki. No, zaraz gramy z Interem, więc to może być ciężkie do utrzymania. Niestety, ale wierzymy w to, że uda nam się tam wyszarpać jakieś punkty, bo czemu by nie. Różnie bywa w piłce. Może tym razem to my zaskoczymy naszych rywali. Claude Gonçalves odchodzi do zespołu Alversa SAD. Jest to drużyna grająca chyba w drugiej lidze. Nie, w Ekstraklasie portugalskiej. Za drobne, niestety chciał odejść, robił dymy. No w FM-ie tak bywa, że czasami trzeba puścić za grosze jakiegoś zawodnika. Sprawdzamy sobie jeszcze wiadomości, jakie mamy. Weishaupt wraca do treningu z pełnym obciążeniem, to nas bardzo cieszy. Kowaczyk znowu z 90 minutami, coś tam chłopak gra. Siwek, tutaj regularne podsumowanie wiadomości nas nie interesuje w tej chwili. O, priorytety rekrutacyjne. Szukranow przydatny, ale to nas nie interesuje, taki przydatny zawodnik. Chociaż kurczę, on nie jest taki zły. Ale jest z Izraela. To go wyklucza już. Sankoch. No, tu trzeba przyznać, że też ten zawodnik nie jest taki zły. Zobaczmy, weźmy go do dogłębnej znajomości, przeskautujmy. A jeszcze kto tu był? Niklas May. Kurczę, nasi skauci naprawdę nieźle popracowali teraz. Zobaczmy, też go poobserwujmy. Naprawdę za takie pieniądze tych zawodników jakbyśmy pościągali, to byłyby bardzo dobre transfery, bo widzieliśmy, że oni są naprawdę mocni. Śląsk przegrywa swoje spotkania, więc jesteśmy w końcu samodzielnym liderem, mimo tego meczu zaległego, który chyba rozegramy teraz. To zaległe spotkanie nas czeka. Dobra. Tutaj są piłkarze, tak. Tutaj dajmy zagrać im w tym meczu. Ale oni skontuzjowani są, to przecież oni nie zagrają, to bez sensu jest w ogóle, że oni się tu pokazują. No ale cóż, no taka gra w tym momencie jest, a nie inna. Piast Gliwice, Piast, który oczywiście ostatnio narobił krzywdy Legii, <laughs> samemu się broniąc przed Przed bardzo trudną sytuacją w ligowej tabeli, w rzeczywistości oczywiście. Lauryn tu nie może zagrać, więc rzucimy sobie już na ławkę Horio Pisano, tak na wszelki wypadek. Tu zamienimy sobie go z Dachudem, bo ja lubię, jak ten bramkarz jednak jest pierwszy. Nie będziemy wykonywali żadnych zmian w wyjściowej jedenastce. Nie namęczyliśmy się za bardzo meczem z Radomiakiem, więc myślę, że wszyscy zawodnicy, którzy byli od pierwszej minuty na murawie spotkania z Radomiakiem, są w stanie też teraz zagrać na pełnych obrotach. Proszę bardzo. Panowie, jak zagracie tak jak ostatnio, to będzie dobrze. Ufam, że zrobicie różnicę. Wierzę w wasze umiejętności. Ufam, że zrobicie różnicę. Za chwilę zobaczymy skład Piasta, bo ominąłem to okienko, na którym zawsze wam pokazuję. Oto i on. Proszę bardzo, Piast Gliwice, Femenias, Gurgul, Juande, Milić, Hoffman, Dziczek, Boysgard, Kozubal, Riera i dwóch nie zdążyłem przeczytać. Troszkę można byłoby to wydłużyć, pokazywanie tego składu, bo przecież i tak można je ominąć. Jak ktoś nie chce go oglądać, to go nie ogląda po prostu. A jak ktoś chce, to nawet nie zdąży przeczytać całej jedenastki. Trudno. Tam jeszcze Irka na prawej stronie i Piotr Samiec-Talar jako cofnięty napastnik na pozycji numer 9. To są zawodnicy, których nie udało mi się rozczytać. W międzyczasie patrzymy sobie na tabelę ligową. Piast Gliwice na miejscu 8 przy tym remisie, a ogólnie na miejscu dziewiątym, tak jest. 17 punktów Piasta w dotychczasowych 11 rozegranych spotkaniach. My od razu zaznaczamy swoją przewagę na murawie, choć tak delikatnie troszeczkę, bo dwa strzały, z tego żadnego celnego i 0,23 XG, a to Piast lepszy w posiadaniu piłki, 20 minut za nami, nic ciekawego się nie dzieje. Zaczynamy delikatnie w tym posiadaniu piłki odbijać piłeczkę na swoją stronę. Już jest po połowie, także może zaraz coś się pojawi pod bramką Piasta. 25 tysięcy widzów w ten środowy wieczór przyszło na spotkanie z Piastem, ale oczywiście na Legii, jeśli Legia jest liderem, no to jest zawsze pełen stadion praktycznie, nie ma co tutaj się oszukiwać. Faberski. Może to jest ta akcja, która da nam prowadzenie. Ambrosino coraz lepiej ostatnio wygląda napastnik wypożyczony z Neapolu. Giuseppe Ambrosino, Olewiński, Olewiński w polu karnym, Oliwier Olewiński. Zabrakło trochę skuteczności w tej sytuacji i celności przede wszystkim. Może gdyby tylko strzelił w bramkę, udałoby się objąć prowadzenie. Ruben Vinagre w narożniku boiska. Vinagre dośrodkowanie, był Kapładi, nic z tego, jeszcze Faberski, Olewiński. Dziczek wybija piłkę z linii bramkowej, jeszcze jeden korner. 6 strzałów, 1 celnych, żadnej sytuacji bramkowej takiej czystej nie mieliśmy, oprócz tego, co Olewiński nam zaprezentował, ale to była bardzo nieskuteczna próba naszego prawego obrońcy. Koniec pierwszej połowy, 0-0, remisujemy z Piastem Gliwice. Nie traćcie panowie nadziei, statystyki pokazują, że powinniśmy prowadzić.
No ale wydaje mi się, że bez zmian, bez takiego dyrgnięcia w nich jakiegoś bodźca nie będzie tutaj za dobrze. Tylko obrońmy się przed tą pierwszą akcją, bo często te pierwsze akcje w połówkach są bramkowe. Kapustka. Przejmuje piłkę Riera. Riera, Olewiński świetnie teraz zabiera futbolówkę Hiszpanowi. Faberski. Faberski ma dużo miejsca, Olewiński, do niego zagranie. Ledwo co udało mu się poprowadzić skutecznie piłkę. Winiagr w polu karnym. Winiagr blisko linii końcowej. Urbański między nogami Femeniasa i prowadzimy 1-0 z Piastem Gliwice od 49 minuty meczu. Odpowiedzieć chcą Piastunki. Już po minucie gry jesteśmy pod naszą bramką, konkretnie pod bramką Kastenmajera, Riera, Talar, Samiec Talar i mamy gola na 1-1. Szybko odpowiada nam Piast Gliwice. Adrian Riera, dobre zgranie piłki do Piotra Samca Talara i już mamy remis. Niestety, niestety szybko odgryza nam się zespół Piasta. My już sobie przeprowadzimy zmianę. Faberski zmieniony będzie przez Mustafę Hekimoglu i w ataku Giuseppe Ambrosino przez Jeana Pierre'a Nsame. No z przebiegu tego meczu, oprócz tych strzałów niecelnych, bo w tym mamy dużą przewagę, trzeba przyznać, że to spotkanie jest bardzo, bardzo wyrównane. Kapustka opuści pole gry, Dahut, który po kontuzji wraca, załapie dzisiaj 30 minut. Fajnie byłoby to spotkanie wygrać, panowie. Mielibyśmy wtedy więcej punktów przewagi nad goniącym nas Śląskiem. Tu Morgaja na prawą stronę zostanie wpuszczony, na lewą Noah Weishaupt też niech łapie swoje minuty, bo chciałbym, żeby w meczu z Interem już grał w pierwszym składzie, bo jest dla nas naprawdę kluczowym zawodnikiem. Jeszcze jedno spotkanie ligowe przed nami, przed meczem z Nerazzurri, ale tam też dostanie już swoją szansę Noah Weishaupt, jeśli będzie w stanie tylko grać od początku meczu. Oczywiście Urbański w narożniku pola, w narożniku boiska. Dośrodkowanie Nsame niestety niecelnie. Kameruńczyk główkował w tej sytuacji. Femenias nie musiał interweniować. Jeszcze zachęcimy nasz zespół do jakiegoś ataku. Taki solidny skład tego Piasta Gliwice, jak sobie teraz patrzę, tam kilku zawodników z czołowych klubów Ekstraklasy pościąganych. Samiec Talar, którym interesują się obecnie naprawdę ciekawe kluby, między innymi Kozubal. No ciekawe, ciekawe się to potoczyło tutaj w tej karierce. Morgaja, prawa strona boiska, Morgaja, świetna akcja, Leandro Morgaja jeszcze miał okazję, ale zablokowany tam przez dużą ilość zawodników, tu spalony był. Więc chyba trafił w jednego z naszych piłkarzy jeszcze Leandro Morgaja niestety.
No wygląda na to, że będziemy musieli zadowolić się punktem w tym spotkaniu. Chociaż jeszcze bądźmy pokorni, bo możemy wyjechać, znaczy możemy wyjechać, możemy pójść do domu, bo jesteśmy u siebie na stadionie. Bez punktu, co byłoby w ogóle sytuacją przykrą, jak na to patrząc, że nie przegraliśmy od 30 meczów, tak ogólnie rzecz biorąc. Boysgard, teraz Korzeniowski się zagapił i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Boysgard na 2-1 dla Piasta i jesteśmy bardzo blisko końca naszej pięknej serii. No niestety, no tak bywa. Piast Gliwice w tej sytuacji nie ma spalonego. Nie ma, znaczy jest spalony, nie ma bramki, ale fart, niesamowite. Chciałem powiedzieć, że Piast odbiera nam dosyć fajny rekord, który będzie ciężko powtórzyć. Ale <laughs> jeszcze może to zrobić, czekajmy, bo minuta została do końca. Taki mały rollercoaster nam się na koniec zrobił, chociaż my tutaj więcej się bronimy. Femenias wygania zawodników Piasta wyżej, ale podaje krótko, dziwna decyzja. Tomasiewicz do Boysgarda, Boysgard do Samca Talara. Znowu źle nasza obrona i Samiec Talar strzela bramkę, także no niestety, co się odwlecze, to nie uciecze. Skrytykujemy nasz zespół i tyle nam pozostało, bo przegrywamy mecz z Piastem Gliwice 2-1. No i niestety ten mecz zaległy nie daje nam powiększenia przewagi nad Śląskiem Wrocław, czyli można powiedzieć, że mimo tego meczu nasza przewaga była realna wcześniej, bo miała tylko 2 punkty i dalej tak jest. Panowie, jestem rozczarowany waszym występem, a szczególnie tym, co żeście odwalili w końcówce tego spotkania, bo ogólnie nie byliśmy takim zespołem, który powinien przegrać ten mecz. No cóż, ŁKS Łódź w naszym rywalem następnym i widzimy, że też w Pucharze Polski z tym ŁKS-em zagramy. Jeszcze pokażę wam może pary tej drugiej rundy Pucharu Polski. Zagłębie Sosnowiec, KKS Kalisz, Legia, ŁKS, Cracovia 2, Chrobry, Pogoń Siedlce, Ruch, Odra Opole, Jagiellonia, Kluczbork, Termalica, Sandecja, Górnik, Pogoń 2, GKS Katowice, Piast Gliwice, Śląsk Wrocław, Legia 2, Siarka Tarnobrzeg, Wisła Kraków, Motor Lublin i Puszcza Niepołomice, Miedź Legnica. Także w pierwszej rundzie poodpadały nam solidne zespoły. Popatrzmy. Odpadło nam Podhale z Górnikiem, okej. Odpadła nam Łęczna z Jagiellonią, odpadła Polonia z GKS-em po drywce, odpadła Lechia Zielona Góra ze Stalą Mielec, odpadł Radomiak z Miedzią, odpadło KSZO z Górnikiem, odpadł Zawisza z Chrobrym, odpadł Kleczew z Kluczborkiem, odpadła Arka z Siarką, odpadła Cracovia ze swoimi rezerwami, odpadł Widzew ze Śląskiem, odpadła Lechia z Hutnikiem, odpadł Widzew 2 z Rekordem, odpadła Stal Kraśnik z Ruchem, odpadła Wisła Płock z Odrą Opole, odpadła Polonia Bytom z Puszczą, odpadła Wieczysta z Wisłą w pokarnych, odpadła Pogoń Grodzisk Mazowiecki z Termaliką, Lech też odpadł pokarnych ze Stalą Stalowa Wola, Tychy odpadły z Sandecją, Weekend Luzino odpadł 7-0, aż przegrał z Pogonią. Lech dwójka odpadła po pogromie od Zagłębia Sosnowiec 3-0. Korona odpadła w spotkaniu z Jagiellonią, odpadła Resovia po karnych z Siedlcami, odpadło Zagłębie, odpadła Olimpia Elbląg, Górnik Polkowice i Znicz Pruszków. Tak więc wygląda Puchar Polski. Ja już dziękuję Wam za dzisiaj, zapraszam jutro na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze proszę o zostawienie łapki w górę, jakiegoś komentarza. Widzimy się jutro w wielkim starciu z Interem Mediolan. Cześć!